Siemanko, wiecie, w kolejnym odcinku na kanale, słuchajcie, zaczynamy najlepszy okres w roku FIFA. Team of the Season: Bernardo Silva, Sanchez, Coman, Gabriel Jesus, Rodrigo, Bennacer, Robertson, Ake, Tavernier, Deha, Kim Min-jae, Rice, Danilo, Thuram, Morata, Ito i jeszcze dwie czy trzy karty, które nie wymieniłem. To są pierwsze karty Team of the Season, są to tocy Community i będą one dostępne przez tydzień w niedzielę. Dostaniemy tocy z Eredivisie, czyli Ligi Holenderskiej. I słuchajcie, jak możecie na samym początku zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. To będzie naprawdę bardzo fajne 6 czy 7 tygodni w FIFA, przynajmniej mam taką nadzieję. I zaczniemy sobie od tego, co mamy w zadaniach sezonowych, bo tutaj się pojawiło coś nowego, kompletnie czego do tej pory nie było. Zamiast wymiany tej, co mieliśmy urodzinową na zakończenie Team of the Year, teraz te paczki jakby i karty mamy dostępne w zadaniach sezonowych. Jest m.in. Reina 91 karta wyróżniona Team of the Season albo paczka 5 zawodników 85+. Z tych lepszych jest jeszcze Payet, który wygląda fantastycznie i lub paczka 10 zawodników 85+. Ja raczej będę brał wszystkie paczki, które są tutaj dostępne, po prostu po to, żeby mieć content na odcinki zamiast tych zawodników, ale wam naprawdę polecam brać sobie zawodników, bo są oni po prostu fantastyczni. I tutaj mamy na przykład ikonę Desailly'ego lub paczkę 25 zawodników 84+. I na koniec jest jeszcze karta Rooneya lub paczka 30 zawodników 84+. To jest chyba największa paczka, jaka była kiedykolwiek w grze, lub player pick 90+ z totsami. Ale trzeba będzie troszeczkę poczekać, zanim to będzie dostępne. Tutaj mamy nowe zadania, które trzeba zrobić i już w zadaniach nowych jest Joelinton Team of the Season 89, który naprawdę wygląda bardzo fajnie i może grać na środkowej pomocy lub na napastniku. Naprawdę fantastyczna karta. 5 asyst z Brazylijczykami, dwie bramki w trzech różnych meczach Squad Battles, więc można zrobić sobie na spokojnie w Division Rivals lub mistrzostwach fut, więc naprawdę bardzo fajnie. Prawdopodobnie to zrobię po prostu grając fut Champions i do tego jest jeszcze z Feyenoordu Hanko, nie wiem jak się ma nazwisko, 88, więc po prostu jako myślę, że dla wielu będzie to fodder. I chyba jest to tyle. Nie, jest jeszcze puchar Team of the Season Eredivisie, gdzie trzeba wygrać 5 meczów, gdzie trzeba wygrać 10 meczów i mamy paczkę z gwarantowanym totsem Eredivisie, więc na pewno będzie to warto zrobić. W szczególności, że ten puchar był wcześniej chyba i jest 5 meczów dziennie, więc na spokojnie każdy sobie to powinien zrobić. Dobra, więc tyle na szybko, jeżeli chodzi o zadania sezonowe, więc możemy przejść sobie do SBC. Chociaż nie, słuchajcie, poczekajcie, bo myślałem, że totsy będą dostępne dopiero od Eredivisie dopiero w niedzielę, a tutaj już mamy dostępne razem. Jest Simons, jest Tadic i Bergwijn, więc tych totsów jest ponad chyba 20 aktualnie w paczkach, więc naprawdę bardzo fajnie. I jeżeli chodzi o SBC, rozpoczynamy Araujo 92. Wow. I to jest start Team of the Season. Średnia wysoka pracowitość, ktoś, kto grał już kartą zwykłą, nawet złotą, Araujo wie, jak dobry on jest, więc naprawdę to jest jedno z tych SBC, które na pewno będę robił. Dwa segmenty i jest skład 88 i 89. Dobra, może jednak nie na pewno będę robił, bo jest to bardzo drogie. Wydaje mi się, że to będzie jakieś 400-500 tysięcy. Zobaczymy. Zobaczymy, czy będę robił.
Bardzo drogie. Player pick, który jest dostępny tylko przez 30 minut, więc nie wiem, dlaczego tak zrobili. Po prostu tak podczas Black Friday jakieś tymczasowe SBC i po raz kolejny SBC o ikonę 90+. To SBC mam jedno zrobione, taką paczkę, ale nie wiem, czy będę otwierał ją w dzisiejszym odcinku, raczej nie. Codzienne logowanie, to możemy sobie przejść dalej. Dobra, słuchajcie, jak coś znajdę, to się widzimy. Nie wiem, czy szczerze mówiąc coś będzie jeszcze tutaj, bo i tak zawsze w pierwszy dzień eventu nie ma zbyt dużo nowych rzeczy. No właśnie, więc tylko tak naprawdę ten Araujo i te player picki 82+, które są co jakieś 30 minut nam dawane przez pierwsze 3 godziny Team of the Season, więcej tutaj nic nie ma, więc tak naprawdę tylko Araujo. Jeżeli chodzi o content dzisiejszy, prawdopodobnie więcej player picków, jakiś 81+ będzie dopiero w niedzielę albo poniedziałek, więc chyba przechodzimy do tego, co najlepsze i najważniejsze, czyli paczki, a właściwie player picki, ponieważ od tych sobie zaczniemy. Jest ich 4 i są to player picki 85+, które były dostępne przez ostatnie 3 czy 4 dni i jeszcze player picki za FUT Champions 1 z 4, więc te sobie otworzymy na szybko, nawet nie mam pojęcia, co tutaj można trafić. Icardi, lecimy z drugim player pickiem, zeskipujemy sobie Nacho Fernandez 85 i ostatni player pick z informem w tej FIFA, bo teraz będą oczywiście karty Team of the Season Diogo Jota, więc naprawdę fajny traf. A teraz to, co najważniejsze, czyli 4 player picki 85+. Mam nadzieję, że pierwsza karta Team of the Season już tutaj siądzie. Czy będzie to w pierwszym player picku? Oczywiście, że ścięło grę i niestety nie. João Cancelo 88. Czy mi się wydaje, czy mu zmienili kartę na Bayern Monachium? Wcześniej chyba nie miał. Dobra, lecimy z drugim player pickiem 85+ i jest Inform 87. Dalej bez karty Team of the Season. Szczerze mówiąc, naprawdę bardzo liczyłem, że jednak karta Team of the Season się pojawi tutaj. Trzeci player pick. Zaczynają się lagi. I mamy kartę Team of the Season z Ligi Holenderskiej. Pavlidis, chyba tak się wymawia, 90 overalla. I ostatni player pick 85+, w którym niestety znowu bez karty Team of the Season, więc szkoda, raczej się nie opłacało robić tych player picków, chociaż nie było one jakieś drogie, bo jakieś 30 tysięcy kosztowały, ale pierwsza karta Team of the Season trafiona. A teraz przechodzimy do paczek, których mam naprawdę bardzo dużo, zbierałem je ponad chyba półtora, 2 tygodnie. Zrobiłem wszystkie paczki, które były te 82 plus razy 10, było ich chyba około 19. Mam tu kilka słabszych paczek, bo nie mogłem oczywiście otwierać ich przez ostatnie 2 czy 3 dni, gdy miałem player picki zrobione. Więc te paczki raczej sobie otworzę poza odcinkiem. Jeżeli coś trafię, to pokażę to Wam w następnym odcinku. A jeszcze zobaczmy, czy coś w sklepie są jakieś paczki nowe, jakieś tanie, opłacalne, ale chyba niestety, niestety nie. Więc możemy już lecieć z tymi lepszymi i zaczniemy, myślę, od jakiejś paczki z gwarantowanym overallem, niech będzie. Może jakąś lepszą niż 83+. Ok, nie mam lepszej, dalej są niestety. Więc lecimy z zawodnikiem 83+. I po tej paczce już tylko te, których coś będzie. Zaczynamy walkoutem, więc całkiem, całkiem ok. Toni Kroos w pierwszym jest dobrze. Dobra, teraz paczka za 45 tysięcy.
I znowu walkout. Są walkouty, nie ma karty Team, ale dopiero dwie paczki oczywiście. Parejo. Albo wiecie co, zanim jeszcze będziemy otwierali paczki, zobaczmy kilka tych kart, bo naprawdę spodziewałem się troszeczkę niższych overalli, więc naprawdę jestem zaskoczony. Gabriel Jesus 93, który wygląda po prostu fantastycznie i na pewno ta karta będzie warta ponad milion i Bernardo Silva 95. Ta karta Team jest jego kartą bardzo podobną do tej, co miał w poprzednim roku i chyba jedna z najlepszych, jeżeli chodzi o statystyki, jest to Alexis Sanchez. 4 na 4 wysoka średnia, naprawdę to może być jedna z najlepszych kart w grze aktualnie. Niesamowita karta, naprawdę. I co ciekawe, trzecim jest Xavi Simons, więc pierwszy z nie tych top 5 lig i naprawdę też wygląda on fantastycznie. Rodrigo 93 i też na pewno będzie on wart około, myślę, miliona. Z takich bardziej ciekawych jeszcze na pewno Nathan Ake 91 i Kingsley Coman. Dobra, słuchajcie, lecimy do paczek. Dobra, zobaczmy, czy jakieś lepsze paczki się pojawiły. Są lepsze paczki, jest trzech zawodników 85+, więc otwórzmy sobie teraz taką. Mam nadzieję, że tu już Tots będzie i mamy pierwszego Totsa w paczce, nie w player picku. Jest Ghana, prawe skrzydło i będzie to Kudus 90, więc naprawdę bardzo fajny traf. Ok, około 20 paczek już tworzyłem i jak na razie tylko dwa Totsy trafione, więc lecimy teraz z paczką może jakąś troszeczkę lepszą. Pięciu zawodników 84+. Czy będzie trzeci Tots? Jest Tots, ale wyróżniony. Stany, środkowy obrońca i jest to Carter Vickers, nie mam pojęcia, kto to jest. I obok niego jeszcze Benzema i Koulibaly, więc naprawdę jedna z lepszych paczek dzisiaj. Dobra, teraz może otworzymy pierwszą paczkę, tam 10 zawodników 82+, tak jak mówiłem, mam ich chyba około, nie wiem, 19, wszystkie robiłem, które były dostępne, więc zobaczmy, co będzie w pierwszej takiej. Mam nadzieję, że było warto. I już w pierwszej, karta Team of the Season, trzecia, dzisiaj Grecja i jest to duplikat. Tak szybko trafiamy duplikat. Ja go, słuchajcie, będę musiał chyba squicksellować, bo no, nie mam aktualnie gdzie go chyba wrzucić. Najwyżej go sobie po prostu odzyskam na webapie, bo tamten był oczywiście niewymienny. Tak jest, także na Quicksell i lecimy dalej z paczkami. Niech będzie teraz może jakaś też lepsza paczka jeszcze. Niech będzie po raz kolejny paczka z pięcioma zawodnikami 84+ i będzie to przedostatnia chyba paczka w dzisiejszym odcinku. Otwieramy jeszcze do momentu, aż trafimy kolejnego Totsa. Po prostu kolejny walkout tutaj. Benzema. I znowu jest to duplikat, z którym nie mam co zrobić. I jeszcze Van Dijk w duplikacie. Wow. Dobra, z tym już muszę coś zrobić, bo to jest bez sensu quicksellować tak wysoko ocenione karty. Dobra, po prostu wrzucam te karty Van Dijk'a, Benzemy i tego Pavlisa, którego sobie po prostu później odzyskam na webapie do kolejnego SBC o ikonę i takie paczki po prostu będę miał dwie, no bo bez sensu jest te karty quicksellować. Więc słuchajcie, to będzie chyba na tyle. Ostatnią paczkę teraz otworzymy sobie 20 zawodników 82+ chyba, tak? I kolejne paczki będziemy otwierali w w poniedziałkowym odcinku, tak mi się wydaje, gdy będą nowe SBC po prostu z całego weekendu. Mam nadzieję, że jakieś fajne jeszcze SBC wysoko ocenione dostaniemy, jakieś player picki 85+ czy coś w tym stylu. Jak możecie, stawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie, oczywiście piszcie w komentarzach, czy wam udało się trafić już w waszą pierwszą kartę Team of the Season. Jeżeli tak, to piszcie oczywiście jaką. I lecimy z ostatnią paczką dzisiaj z 10 zawodnikami 82+. Oczywiście z odcinka na odcinek będziemy tych paczek otwierali coraz więcej. Czy zakończymy to totsem? Niestety nie. Dobra, muszę jeszcze jedną otworzyć. Ederson w tej. Ale nie mogę tak zakończyć odcinka bez karty specjalnej, więc 5 zawodników 84+, ale to już będzie ostatnia. Inform. Chociaż tyle, że karta specjalna. Oczywiście, że w duplikacie Januzaj. Także to było tyle i widzimy się w poniedziałek prawdopodobnie w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
So now I gotta say goodbye.